Spocznij. Poczty sztandarowe. Sztandary na uroczystość upamiętniającą sześćdziesiątą dziewiątą rocznicę zakończenia drugiej wojny światowej wprowadzić.
Szanowne Panie, Szanowni Panowie, kochani, drodzy kombatanci, tarnobrzeska młodzieży, jak co roku w rocznicę zakończenia drugiej wojny światowej spotykamy się w tym miejscu wyjątkowym i w historii naszego miasta i myślę dla wielu, wielu mieszkańców, wielu tarnobrzeżan. Bo to w sześćdziesiątą dziewiątą rocznicę zakończenia najtragiczniejszej w skutkach wojny.
Proszę młodzież z gimnazjum numer trzy.
Są tacy, których ścina los. Sekundę, małą chwilę po. Po wojnie, co skończyła się, atrament jeszcze schnie. Są tacy, którzy giną, bo jeszcze trwa pocisku lot. Nieważne, kto wystrzelił go, ktoś przetnie jego tor. Gloria Victis, przegranym hołd. Gloria Victis, wdeptanym w proch. Gloria Victis, niech mały znicz ich chwały płonie w nas. Ty wiesz, nierówna śmierci śmierć, nie trzeba kuli, by ją wieść. Czasami słowo z gładkich ust zabija, tak jak nóż.
Za to, że wolnym chciałem być, ścigają mnie jak sfora psów, ci, co na smyczy wolą żyć i nie podniosą nigdy łbów. Moja wolności nie znał cię żaden niewolnik, żaden pies, dla nich obroża zwykła rzecz. Dla mojej szyi pętlą jest, dla mej wolności. Mojej wolności. Dam, dam, da, da, dam. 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 Dam, dam, da, da dam. Dam, dam, da, da, dam. Dam, dam, da, da, dam. Dam, dam, da, da, dam. Dam, dam.
Bardzo dziękuję gimnazjalistkom i gimnazjaliście z gimnazjum numer trzy. Nastąpi teraz uroczyste złożenie wieńców i wiązanek. Bardzo Państwa proszę o utworzenie konduktu.